Hejka moi drodzy, witajcie w ostatni dzień w tym roku. E, nie miałam w planach żadnego podsumowania tego roku, nie miałam w planach w ogóle nagrywania żadnego woolcastu, czy vloga, czy czegokolwiek e, na ten temat, ale coś jakoś tak poczułam, że chyba jednak chciałabym to zrobić, e, ponieważ chciałabym to zrobić dla Was w szczególności i tym samym chciałabym Wam właśnie podziękować, że tutaj jesteście i tworzycie ze mną tę społeczność. Ten kanał oraz wszystkie moje media, jakie dla Was robię, są właśnie dla Was i są dzięki Wam, bo gdyby Was nie było, to ja bym tego nie robiła, bo nie miałabym dla kogo, ale z racji, że jesteście, przybywacie, jest Was coraz więcej, to dla mnie jest to informacja, że to, co robię, ma sens, to, co robię, Wam się podoba i chcecie z tego korzystać. Dla mnie to jest najważniejsze i przy okazji ja się spełniam, e, robię to, co lubię, robię to, co sprawia mi przyjemność. I to jest dla mnie najważniejsze, za to Wam dziękuję, że tu jesteście kolejny rok ze mną. Zrobimy sobie małe podsumowanie, będzie takie szybkie podsumowanie, przynajmniej tak będę się starała, żeby szybko przejść przez te wszystkie rzeczy, które miały miejsce w tym roku. Mówię szybko, bo o niektórych rzeczach można byłoby mówić w nieskończoność, a przecież tych rzeczy było bardzo dużo, a nie chcę też tutaj zabierać waszego czasu jakoś bardzo, bardzo mocno. Chcę, abyśmy szybko przeszli przez te wszystkie rzeczy. Oczywiście nie powiem o wszystkich moich udziergach i o wszystkich moich rzeczach, ponieważ tego było tak dużo, że nie sposób tego wszystkiego wymienić. Wymienię tylko te najważniejsze, które właśnie w zeszłym roku miały miejsce. No i oczywiście muszę się tutaj posłużyć moim telefonem, bo nie ma, nie ma takiej opcji, żebym ja to wszystko zapamiętała. Gdzieś tutaj będę Wam wklejała zdjęcia, tak abyście wiedzieli, o czym będziemy, o czym będziemy rozmawiać. Słuchajcie, Rok, zeszły rok w ogóle był taki dla mnie dosyć dziwny. Był z jednej strony bardzo intensywny, ale z drugiej strony bardzo taki lekki i lightowy. Był też właśnie taki dziwny, ponieważ wróciliśmy z Norwegii do Polski i wiecie, urządzanie tego mieszkania, takie, takie nowe, takie, wiecie, takie spróbowanie się zaklimatyzować znowu w Polsce, plus takie, no to taki powrót do Polski to było takie jakby dużo rzeczy na nowo się działo, stare, nowe rzeczy, wiecie, o co mi chodzi. E, Więc to było takie dosyć dziwne, ale też ciekawe i to było bardzo, bardzo fajne, bardzo przyjemne. E, Oczywiście My mamy mieszkanie w takim nowym bloku, więc wszyscy akurat też się wprowadzili i robili swoje remonty, także trzeba było przez to przejść, dlatego tych filmów na moim kanale nie było tak dużo jak normalnie, ponieważ po prostu nie miałam jak tego robić. Niektóre projekty, które w ogóle dla Was robiłam gdzieś tam, wiecie, incognito, to bardzo długo też trwały, bo nie mogłam się wbić w ten czas pomiędzy jak ktoś wiercił półki, a jak ktoś kładł kafle i tak dalej. No było bardzo ciężko, ale się udało. Już jesteśmy tutaj, już praktycznie w ogóle nie ma żadnych remontów. Czasami ktoś tam sobie jeszcze przywierci coś, ale już ni- niczego takiego nie ma. Ja się, słuchajcie, bardzo cieszę, że wróciłam do Polski. Cieszę się, ponieważ jestem w miejscu, które mi odpowiada. Jestem w, w kraju oraz w mieście, które lubię. Lubię tu spędzać czas. Są tutaj moi ludzie, jest tutaj mój język i to jest dla mnie najważniejsze. No i oczywiście to, że jestem tutaj w Polsce, mam więcej możliwości, jeżeli chodzi właśnie o robienie na drutach, bo myślę, że będąc za granicą nie mogłabym zrobić paru różnych rzeczy. Tak. Chociaż muszę przyznać, że to, co robię aktualnie, jest na takim poziomie i w takim momencie, że mogę spokojnie sobie wyjechać do jakiegoś kraju na jakiś czas i nadal sobie pracować, więc to jest również bardzo, bardzo fajne. E, więc tak, mm, zeszły rok rozpoczęłam od pokazania Wam ja, mojej Winter Clutch, którą zrobiłam mm, ze wzoru Petit Knit. I to jest, słuchajcie, świetna torebka, którą bardzo Wam polecam. W ogóle cały zestaw na tą torebkę kupicie u Darii w Knit for Knit, e, ze wzorem przetłumaczonym, z moim filmem pomocniczym, instruktażowym. Wszystkie rzeczy do tej torebki oryginalnie od Petit Knit właśnie znajdziecie sobie u Darii, ale też możecie kupić sobie sam oryginalny wzór od Petit Knit w języku angielskim. Torebkę bardzo Wam polecam. Jest świetna, ja ją bardzo lubię, noszę ją do, do dzisiaj, cały czas, jak gdzieś wychodzę, czy idę do restauracji, czy coś. To jest naprawdę fajny taki gadżet. Gadżet. No taki, takie uzupełnienie stylówki. Nie zawsze trzeba mieć jakąś skórzaną torebkę, czy nie wiem. Taka wełniana jest naprawdę bardzo, bardzo szałowa. Słuchajcie, później rozpoczęłam taką mini współpracę z We Are Knitters, która bardzo, bardzo długo się ciągnęła. Zrobiłam dla nich wzór, który możecie pobrać za darmo na ich stronie i z tego powstały właśnie takie rękawiczki z jednym palcem, które naz- nazwałam Lovely Gloves. Myślę, że to dlatego, bo ta No tak, no bo to, to słuchajcie, ja o tym powiedziałam czternastego marca o tych rękawiczkach, więc pewnie dlatego je tak nazwałam, bo to coś w okolicy walentynek może ja skończyłam ten wzór czy coś. To się trochę ciągnęło, więc jeżeli macie ochotę na takie rękawiczki, tak najbardziej Was zapraszam. Darmowy wzór do pobrania na stronie We Are Knitters. Dobrze. Później był kal, gdzieś tak w styczniu, lutym, o ile pamiętam, był kal na Yucca Jacket. Bardzo dużo osób wzięło udział w tym kalu. To był taki pierwszy kal, który zaoferowałam, w którym zaoferowałam również moją pomoc na żywo. Można było przyjść do kawiarni, ze mną porozmawiać, mogliśmy robić razem ten sweter, jakby ktoś miał problem czy nie. Niestety nie, nie było to... Nie było, dużo osób nie przyszło, może tak. Ale mam nadzieję, że inne kale, gdzie też zaoferuję swoją pomoc taką na żywo, już będą cieszyły się lepszym powodzeniem i więcej osób przyjdzie. Bardzo dużo osób zrobiło w ogóle swoje kurteczki wtedy wełniane. Ja się bardzo z tego powodu cieszę. Moja była zrobiona z włóczki wtedy w tym kalu. Robiłam moją z włóczki mm, Love Wool. Coś takiego od Katia, bardzo gruba włóczka i tak ona wyszła, właśnie tutaj Wam pokazuję. Świetna kurteczka, bardzo mi się podobała, już jej nie mam, bo ma nowego właściciela. Mam nadzieję, że e, właścicielka, która ostatnio u mnie nabyła, bardzo jest z niej zadowolona. E, gdzieś tam pomiędzy, słuchajcie, mm, powstał e-book na sweter kwadratowy. Jeżeli ktoś ma ochotę, to jest w ogóle mój pierwszy e-book, nigdy tego nie robiłam. Postanowiłam, że coś takiego zrobię, ponieważ nie chciałam Wam pisać tylko samego wzoru, jak zrobić sweter kwadratowy, jak zrobić ten konkretny sweter kwadratowy, tylko chciałam Was, um, chciałam Wam pokazać, jak można samemu zrobić ten sweter. W sensie z włóczki, jaką, jakiej, jaką chcecie użyć, może macie w domu jakieś strasznie dużo i nie wiecie, co z tym zrobić. Jak obliczyć te kwadraty, jak zrobić te rękawy, jak zrobić ten dekolt, jak zrobić, jak to obliczyć, żeby było po prostu tyle kwadratów, ile chcecie. I oprócz tego również w tym e-booku znajdziecie dwa wzory, znaczy wzory, dwa opisy, jak zrobić właśnie sweter z kwadratów, tutaj gdzie mam tak dużo kwadracików i ten drugi, gdzie jest tych kwadratów mniej, czyli są dwa opisy, jak zrobić te, ten sweter, ten jeden i drugi, oraz cała informacja, jak w ogóle zabrać się do, do takiego swetra kwadratowego. E, dobrze, gdzieś tam na początku zrobiłam również sweter taki bardzo prosty, creamy sweter, to był sweter do zszywania, ponieważ zależało mi na tym, to był sweter do zszywania? Słuchajcie, ja już nawet nie pamiętam, czy to był sweter do zszywania, ale wydaje mi się, że to był właśnie sweter do zszywania. E, ponieważ na te, o to mi chyba wtedy chodziło, żeby to był prosty sweter.
Nie pamiętam, ale chyba to był do zszywania. To był taki sweter bardzo e, krótki. E, może, można go sobie oczywiście przedłużyć, zrobić ten sweter dłuższy, jak tylko chcecie. Ja będę na pewno e, pruła ten sweter, bo wtedy oczywiście chciałam Wam pokazać, jak wykonać taki sweter. Chodziło mi tutaj o wykończenia e, i na pewno o szycie. No, tak mi się wydaje, że to był sweter do... Tak, to był sweter do, do zszywania. Dlatego też zrobiłam ten sweter na grubych drutach, aby łatwo było, można, łatwo można było zauważyć, zobaczyć, jak to zszywać, żeby ładnie było. E, dlatego na tym mi wtedy zależało, pamiętam. Ale ja będę, ja będę pruła ten sweter i najprawdopodobniej powstanie z tego jakaś kamizelka, bo ostatnio faza na kamizelki. Tak właśnie było. Później miałam współpracę z firmą We Are Knitters znowu. Wysłali do mnie taki zestaw na balaklawę. Jeżeli lubicie takie rzeczy, to jak najbardziej Wam polecam tą balaklawę. Nie dlatego, że miałam z nimi współpracę, ale dlatego, że bardzo szybko się to robiło. Słuchajcie, ja tą balaklawę zrobiłam chyba w jeden wieczór, coś takiego. Nie mogłam się w ogóle od tego oderwać. Tak był to wciągający wzór i bardzo łatwo, bardzo szybko się to zrobiło. Ona była robiona z dwóch, z dwóch nitek, z nitki jednej baby alpaka i z drugiej takiej moherowej. Bardzo fajnie to wyszło. E, ten kolor trochę mi nie pasuje, ale, ale okej, nieważne, taki mi wysłali. E, mam też, były też, miały być warsztaty, ale te warsztaty później się nie odbyły, ponieważ e, nastała, nastał dziwny czas wojny i tak dalej, dlatego mało osób chciało korzystać z tego typu wydarzeń. Ale później w innym terminie odbyły się te warsztaty właśnie z takiego prostego szalika robionego na drutach. Te warsztaty, które właśnie tutaj wymyśliłam dla Was z tym szalikiem, to są warsztaty dedykowane dla osób, które nigdy nie trzymały drutów w ręku, ok? To są właśnie takie warsztaty, ponieważ ten szalik jest bardzo prosty, idealny dla osób początkujących po to, żeby się wprawić, jak trzymać te druty, wprawić się w oczka prawe, żeby coś powstało fajnego, też na grubych oczkach, żeby fajnie coś tam, coś tam powstało i, i łatwo było mi też Wam wytłumaczyć, szczególnie osobom początkującym. Później zrobiłam dla Was film instruktażowy do wzoru z firmy Hobbii. To jest taki sweterek ażurowy. Bardzo Wam się spodobał, bardzo się z tego powodu cieszę, więc jeżeli ktoś chciałby sobie zrobić taki sweterek, nie wie jak, nie wie jak się zabrać za niego, to na moim kanale znajdziecie sobie film instruktażowy, czyli taka praca z tekstem. W ogóle polecam Wam tą playlistę Praca z tekstem, ponieważ tam już jest parę filmów, właśnie gdzie możecie sobie wziąć skądś wzór, na przykład właśnie ten na ten sweter, albo na skarpetki z Dropsa, albo na cokolwiek innego, co tam akurat zrobiłam dla Was, i z tym wzorem pracować.
To jest fajna sprawa dla osób, które boją się wziąć wzór do ręki, taki rozpisany, ponieważ na spokojnie, korzystając z takiego filmu, możecie zobaczyć, że to nie jest nic strasznego. Pokazuję Wam, jak przejść przez ten wzór i razem robimy daną rzecz, korzystając właśnie z takiego wzoru. Powstał wzór na sweter Nimbus. Nimbus sweter. E, nazwa powstała dlatego, ponieważ włóczka nazywała się Nimbus. Bardzo mi ten sweter odpowiada, bardzo go lubię. Noszę go praktycznie cały czas. Ten, tą ciemniejszą wersję, ta ciemniejsza mi przypasowała i noszę ją bardzo, bardzo często. E, ta jasna szuka właściciela. E, ta jasna szuka właściciela. A ja chodzę cały czas w tym ciemnym sweterku, bardzo go lubię. Później gdzieś powstał kal na ten sweter, dziewczyny robiły, ja niestety nie brałam udziału w tym kalu, mimo tego, że zorganizowałam ten kal, ale po prostu nie miałam czasu, miałam tyle projektów na drutach, żebym się nie wyrobiła, a ja nie chciałam jeszcze sobie narzucać czegoś kolejnego, a wiem, że Nimbus jest niestety wzorem czasochłonnym. I tak, tutaj właśnie była użyta włóczka Nimbus od firmy Fonti i jeżeli teraz miałabym zrobić jeszcze jeden sweter i na pewno go zrobię, na pewno jak tylko znajdę chwilkę, to zrobię jeszcze jeden taki sweter, skorzystam z włóczki Mongolia. Mongolia trzy to jest chyba, też od Fonti. Bardzo fajna włóczka, bo ma takie kolory mocno melanżowe, więc bardzo Wam polecam. Powstał sweter na My Rainbow Sweater, który był w ogóle bardzo niespodziewany, ponieważ przy współpracy z Kingą, z Amegrą do dziergania, Kinga wysłała mi dwa motki właśnie takiego super kolorowego, super kolorowej włóczki i z racji, że bardzo Wam się ta włóczka spodobała, to pomyślałam sobie, że zrobię z Wami um, kal na sweter mój piórkowy, ponieważ ta włóczka również um, pasowała do tego sweterka. Ja robiłam bardzo dużo modyfikacji przy tym swetrze. W kalu wszystko opisywałam, wszystkie oczka, wszystko co tam trzeba było i z tego właśnie powodu rozpisałam te wszystkie modyfikacje i dlatego powstał kolejny wzór, bardzo podobny do tego swetra piórkowego. Powstał ten wzór na sweterek tęczowy, więc żebyście o tym wiedzieli, to mając jeden wzór spokojnie można zrobić ten drugi, więc pamiętajcie o tym. E, tak, tak, tak. Później gdzieś tam po kolei były moje urodziny. No muszę zaznaczyć ten fakt, że gdzieś tam w maju są moje urodziny. <laughs> Później powstała sukienka Hoya Dress, którą uwielbiam. Byłam w niej, słuchajcie, na moich wakacjach. Dwa razy byliśmy na wakacjach. I jest cudowna, naprawdę Wam ją polecam, szczególnie z włóczki, którą ja tam użyłam. Jest naprawdę świetna, była taka przewiewna, przyjemna, lekka. Bardzo Wam polecam tą sukienkę, ten wzór na sukienkę tak bardzo nieskromnie oczywiście, ale naprawdę Wam polecam.
Kal na Hoja, Hoja Top również był, również dużo topów powstało, z czego bardzo się cieszę. Taki zwykły topik jest zwykły, niezwykły, e, także cieszę się, że dużo osób wzięło w tym udział. Kolejna współpraca z Darią, Daria Knit for Knit, czyli właśnie te jej, jej współpraca z Petit Knit. Ona ściąga te wzory do Polski, Asia z Wulotnie je tłumaczy. A ja robiłam filmy instruktażowe do właśnie tych, tych zestawów. Niestety troszeczkę to nam tam się gdzieś poknociło, że tak powiem, ponieważ no... problemem jest czas. Zawsze problemem jest czas. Ja bym bardzo chciała wszystko robić, wszystko robić dla Was, ale no niestety problemem jest czas. Może w tym roku, w tym, w kolejnym roku e, będzie więcej czasu. Tak czuję, że jeżeli chodzi o mój kanał na YouTubie, to będzie trochę więcej czasu. Tak czuję i taki jest mój zamysł na przyszły rok. Ale o tym zaraz Wam wszystko powiem. E, między innymi dzięki tym wzorom możecie zrobić taką bluzeczkę. Bardzo ją polecam, szczególnie właśnie z tej włóczki, którą Daria ma u siebie. Ta bluzeczka wyszła po prostu, no po prostu idealna, taka lejąca się, cieniutka, leciutka, fajna na lato. No nie tylko na lato, bo to jest też taka fajna, fajna opcja, na przykład marynarkę można na to założyć albo coś, więc jak najbardziej Wam polecam. Powstał wzór na Nimbus Top. To było od samego początku zaplanowane. Wiedziałam, że ten top powstanie i w ogóle z tym wzorem na Nimbus mam bardzo dużo, mam bardzo dużo planów, także czekajcie, bo niedługo już kolejny. Co my tutaj dalej mamy? Słuchajcie, współpracowałam też z firmą Znak. Otrzymałam od nich książkę Szydełkiem i na drutach Olgi Woźnickiej i bardzo się cieszę z tego powodu, że otrzymałam tę książkę. Tak naprawdę trochę się wprosiłam w tą współpracę, ponieważ jak tylko Olga ogłosiła, że napisała taką książkę, to ja odezwałam się do Olgi z taką prośbą, że ja chcę tę książkę zrecenzjować, zrecenzjować, zrecenzować, o. I z tego względu właśnie udało mi się współpracować z firmą Znak. Bardzo się cieszę, bardzo dziękuję za tę współpracę. To było bardzo, bardzo fajne, bardzo miłe. Powstał oczywiście również wzór na Montenegro Sweater. To jest taki jeden z najnowszych wzorów, z którym było bardzo dużo problemów. Testy miałam wrażenie, że mnie wykończył totalnie, bo tam było po prostu tyle poprawienia i tyle różnych dziwnych rzeczy, które wyszły w, podczas tych testów, że nawet się mnie nie pytajcie. Cieszę się, że już to jest za mną. Słuchajcie, ja, <clears throat> ja robiąc ten sweter wiedziałam, że że rozpisanie tego swetra na papier, napisanie tego wzoru nie będzie takie łatwe. No i testy to potwierdziły, ale już wszystko jest ok. Mój sweter w ogóle szary, bo szarego swetra już nie mam, też ma swojego nowego właściciela i mam nadzieję, że właścicielka jest bardzo zadowolona z tego swetra. Zresztą pisała mi później, że po prostu go nie, nie ściąga z siebie. Dobrze. Udało mi się, słuchajcie, zrobić coś, co bardzo chciałam zrobić, czyli ze zwykłego swetra powstał cardigan. U mnie na kanale to jest, o ile dobrze pamiętam, vlog numer czterdzieści siedem albo czterdzieści sześć, bardzo szybko to sprawdzę. O, czterdzieści pięć, vlog numer czterdzieści pięć. Jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany zobaczyć, jak to się stało, że ze zwykłego swetra powstał cardigan, to jak najbardziej Wam polecam. Ja tam Was nie uczę, nie pokazuję, jak to zrobić, pokazuję, jak ja to zrobiłam. Ja to robiłam na żywo praktycznie, przed kamerą, żeby Wam pokazać, jak to zrobić. Jest to bardzo fajna rzecz, jak najbardziej polecam. Myślę, że częściej będę coś takiego robiła. Powstał sweter w owce, który za mną chodził bardzo, bardzo długo. Zrobiłam w końcu ten sweter. W owce, sweter w owce jest właśnie testowany, wzór na sweter w owce jest właśnie testowany w fazie testów, więc już niedługo, kto czeka, to naprawdę już tuż, tuż. Przy współpracy z marką Gabowool powstała czapka Lollipop Hat, ponieważ oni wypuścili nową włóczkę, która nazywa się My Time Merino i dzięki temu powstała właśnie taka czapka. Bardzo ją Wam polecam. Jest bardzo prosta, klasyczna i szybko się ją robi na takich cienkich drutach. Ja ją noszę teraz, noszę ją jak był, nosiłam ją jak był mróz i było bardzo fajnie. Cały wzór z włóczką dostaniecie na stronie Gabowool. Ten wzór nie będzie sprzedawany solo, od razu o tym mówię, bo wiem, że będą pytania. Jest tylko możliwość zakupu tego wzoru z włóczką i myślę, że to jest, e, myślę, że to rozumiecie, bo przecież do tej, do tego wzoru potrzebne, potrzebny jest tylko jeden motek tej włóczki, więc wszystko po prostu sobie, wszystko po prostu będzie, będzie już tam. E, więc najłatwiej po prostu kupić cały zestaw. Później przy współpracy z, znowu z marką Gabo, Gabowool powstał Knitbox, czyli taki totalnie zestaw dla osób początkujących, które nigdy nie trzymały drutów w rękach. I to jest w ogóle, to jest w ogóle zestaw, który, nad którym pracowaliśmy bardzo długo. To nie jest tak, że my sobie to wymyśliliśmy, ja zrobiłam tą czapkę, zrobiłam film i już. Nie, nie, nie. To trwało bardzo długo. To był mój pierwszy raz, kiedy zrobiłam dwa filmy do jakiejś jednej rzeczy, bo po prostu z pierwszego nie byłam zadowolona. Jednym z moich testerów do tej czapki był mój mąż i to był strzał w dziesiątkę, bo on siedząc obok mnie widziałam, jakich rzeczy brakuje w tym filmie i dlatego powstał właśnie ten drugi film, który jest po prostu już... Nie ma opcji, żeby ktoś tego nie zrobił. Ten zestaw polecam wszystkim osobom początkującym. Jeżeli chcecie komuś sprawić jakąś radość, chcecie, żeby ktoś spróbował właśnie swoich sił na drutach, albo wiecie, że ktoś chciałby, ale nie wiecie, co mu na przykład sprawić, żeby mógł się nauczyć, to właśnie to jest fajna rzecz. Czapka, tam są, jest, jest wzór z filmem, są, jest włóczka, druty, no wszystko, co jest potrzebne do wykonania tej czapki, jak najbardziej Wam polecam. Do mnie już mm, zaczynają dochodzić pierwsze komentarze, że tam jakieś dziewczyny, które nigdy nie trzymały drutów w rękach, udało im się zrobić tą czapkę, więc... E, tak, no i oczywiście na koniec, na koniec kamizelka, która po prostu jakiś szał jest. Sama nie wiedziałam, że aż tak bardzo czekacie na kamizelkę. E, ja już do tej pory zrobiłam dwie w dwóch różnych kolorach i uwielbiam tą kamizelkę, ale o kamizelce będę Wam mówiła w następnym woolcaście troszeczkę więcej. Ja ją niedawno skończyłam, zrobiłam ją w dwóch rozmiarach, w dwóch kolorach. E, będę teraz pisała wzór, niedługo kamizelka będzie się mm, testowała. Wzór na kamizelkę, znowu tak. Wzór na kamizelkę będzie się testował i jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to pod koniec stycznia wzór będzie dla Was dostępny. Tak. No i tyle, jeżeli chodzi o moje projekty. Tak jak mówię, o wielu Wam nie powiem, bo po prostu tego było tak dużo, że nie ma, nie ma sensu. W moich poszczególnych woolcastach teraz opowiadam o wszystkich moich projektach, o które są na bieżąco i skończone, i te, które mam na drutach, więc jak najbardziej Was zapraszam. W ogóle to był też taki rok, gdzie było dużo takich dziewiarskich wyjazdów, bo na początku była Szklarska Poręba, później był Poznań, później był Toruń i Drutozlot, była też Wigilia Dziewiarska z dziewczynami, która była bardzo miła. Był też Wełniany Targ oczywiście w listopadzie, także no bardzo dużo rzeczy takich się działo, takich właśnie większych projektów i z tego powodu również bardzo się cieszę. Słuchajcie, ja Wam jeszcze raz dziękuję za to, że tutaj jesteście, że tworzycie ze mną tę społeczność, co jest dla mnie bardzo ważne. Mam nadzieję, że jesteście na bieżąco na Facebooku, na Instagramie. Mam nadzieję, że jesteście na grupie Drutowisko. Moi drodzy, pamiętajcie o tym, ta grupa powstała dla Was. Jeżeli macie jakiekolwiek problemy z, z moim kanałem na YouTubie, w sensie ze wzorami, które są na YouTubie, chcecie zrobić coś większe, mniejsze, z innej włóczki, dla dziecka, dla osoby starszej i tak dalej, i tak dalej, albo w ogóle macie jakieś problemy techniczne, to jak najbardziej zaprasz- zapraszam Was na Drutowisko, bo właśnie ta grupa powstała z myślą o Was.
E, tak więc, e, tak więc to. E, ostatnio nawet zaczęłam nagrywać TikToki, ale to podobno jest przyszłość, więc dlaczego nie? E, no i tak, słuchajcie, cieszę się, że jest Was tutaj coraz więcej, e, że są też osoby bardziej doświadczone i mniej doświadczone, takie, które dopiero co się uczą i cieszy mnie to po prostu jak najbardziej. Mam nadzieję, że nie, nie, jakby nie zatrzymacie się na moim kanale. Ja to zawsze Wam powtarzam i zawsze Wam też polecam, abyście nie zatrzymywali się na moim kanale. Są też inne osoby, które robią jakieś fajne rzeczy na YouTubie, czy w swoich mediach, czy robią jakieś fajne wzory, czy chcą Was czegoś nauczyć, coś Wam pokazać. I próbujcie, starajcie się też korzystać z tego, co inne osoby robią. Ja jak najbardziej Was zachęcam, pamiętajcie, nie tylko tutaj jakby mój kanał istnieje, się cieszę, że tutaj jesteście, ale tak jak mówię, trzeba też pomagać innym osobom. Ja Was wysyłam teraz do innych osób. E, tak, słuchajcie, życzę Wam wszystkiego najlepszego w nowym roku. Bardzo dużo zdrowia, bo zdrowie najważniejsze. Bardzo dużo cudownych, cudownych ludzi wokół siebie, bo mam wrażenie, że oprócz zdrowia to jest druga rzecz najważniejsza, yy, najważniejsza. Posiadanie, może nie tyle posiadanie, brzydkie to słowo, ale żeby były wokół nas osoby yy, takie, takie szczere, otwarte, takie, na które możemy zawsze liczyć, takie, które nas zrozumieją. Um, tak, zrozumienie. Zrozumienie to jest e, bardzo, bardzo ważna rzecz u drugiej osoby, z którą się spotykamy. Myślę, że tak. Może nie wchodźmy głębiej w ten temat. W każdym razie życzę Wam dużo zdrowia, cudownych ludzi wokół siebie, cudownych udziergów, cudownych, fajnych, nowych osób, które poznacie, z którymi będziecie dziergać, z którymi będziecie dzielić swoją pasję. Mam nadzieję, że uda Wam się też namówić swoich domowników do robienia na drutach. Wtedy najcudowniej jest dzielić swoją pasję właśnie z ludźmi, którzy są blisko nas. Życzę Wam wielu różnych nowych znajomości, właśnie wyjazdów takich dziewiarskich. Nawet jeżeli nie jeździcie na, dziewiar- na wyjazdy dziewiarskie, w których na przykład ja uczestniczę, bo też dużo dostaję takie, takich pytań, jak tu można, jak tam można się wbić, to możecie sami albo same sobie zorganizować taki wyjazd. Znaleźć jakąś grupę w, może w swoim mieście, w swoim otoczeniu i po prostu zorganizować taki wyjazd. To jest naprawdę świetna sprawa. Jak najbardziej Was zachęcam, jak najbardziej Wam polecam. Moi drodzy, życzę Wam wszystkiego co najlepsze. Tak naprawdę Wy sami wiecie, czego byście sobie życzyli. Tymczasem pozdrawiam Was i do zobaczenia w przyszłym roku. Hejka!